W ostatnim tygodniu był materiał o starych bogach, którzy są skorumpowanymi wysokimi smokami. Dzisiaj opowiem wam o smokach, jakie możemy spotkać w świecie Thedas. Zapraszam do oglądania. Na wstępie dwie informacje. Po pierwsze, będę kierowała się kalendarzem imperialnym, dlatego naszym punktem odniesienia będzie założenie Tewinteru. Po drugie, będę korzystała z angielskiego nazewnictwa poszczególnych gatunków. Smoki to niezwykle duże i potężne gady, które potrafią korzystać z oddechów żywiołu. Preferują one życie w starych ruinach i kompleksach jaskiń. W epoce stali ludzie często niszczyli takie miejsca, aby zniechęcić smoki do gniazdowania w pobliżu osad. Takie środki ostrożności wyszły z użycia po tym, jak łowcy smoków z Newary wytępili je niemal do zera. Nie wszyscy ludzie są wrogo nastawieni do smoków. Legendarne smocze kulty słynęły z fanatycznego oddania swojemu High Dragon. Chociaż wiele pozostaje nieznanych, dowody sugerują, że High Dragon mogą pozwalać takim oddanym ludziom pomagać w opiece nad smoczymi pisklętami w zamian za niewielkie ilości cennej smoczej krwi. Naukowe badanie smoków i ich krewnych, takich jak wiwerny i bargesty, nazywane jest smokologią i jest wykładane na Uniwersytecie w Orlas przez profesora Federica. Badania wykazały, że ciała smoków tworzą naturalne cysty wokół obszarów w ich ciałach zainfekowanych skazą, co czyni je niezwykle wytrzymałymi, ale nieodpornymi na chorobę w przeciwieństwie do innych gatunków. Smoki są klasyfikowane według różnych form, które przyjmują wraz z wiekiem. Dragonlings to nowo wyklute smoki, które żyją przez krótki czas w legowisku matki, zanim wyruszą na samodzielną wędrówkę. Te smukłe, bezskrzydłe, wielkości jelenia stworzenia rodzą się w ogromnych ilościach, ale tylko nieliczne przeżywają do dorosłości. Drake to dojrzałe samce smoków, które są powszechnie spotykane jako strażnicy smoczych legowisk. Od samic odróżnia ich brak skrzydeł, co najwyżej na ich przednich kończynach wyrastają szczątkowe ostrogi w miejscu, gdzie mogły znajdować się błony skrzydeł. Nie mają potrzeby posiadania potężnych skrzydeł, ponieważ gdy już zwiążą się z samicą, rzadko podróżują daleko od jej legowiska. Po osiągnięciu pełnej dojrzałości samce smoków szukają legowisk dorosłych samic. Gdy taką znajdą, przenoszą się do jej legowiska i spędzają tam resztę życia, polując dla niej i broniąc smocząt.
Samce walczą za pomocą ostrych pazurów i ugryzień, potrafią pluć płomieniami i zadawać ciosy ogonem. Łuski smoków tworzą twardy, naturalny pancerz, a ich skóry są cenione w tworzeniu wysoce skutecznych zbroi. Samice mają jednocześnie tuzin lub więcej adoratorów strzegących jej młodych, nieustannie walczących między sobą o prawo do kopulacji. Będą agresywnie bronić swojego gniazda, a wielu niedoszłych łowców smoków zginęło od ich ognistego oddechu. Samce mogą żyć nawet sto lat, ale zazwyczaj umierają znacznie wcześniej podczas obrony legowiska. Dragon to niedojrzałe samice, na które należy uważać, ponieważ są silnymi przeciwnikami, zdolnymi zionąć ogniem i łapać przeciwników w szpony. Samice dojrzewają znacznie dłużej niż ich męskie odpowiedniki. Przechodzą również pewnego rodzaju metamorfozę w wieku dorosłym, kiedy ich partner straci możliwość korzystania z przednich łap, wówczas samicy wyrasta trzeci zestaw kończyn, które służą jako skrzydła. Młode samice podróżują na duże odległości w poszukiwaniu odpowiedniego miejsca na gniazdo. Ze względu na swoje koczownicze zwyczaje są to smoki najczęściej spotykane przez człowieka. Mature Dragon to dorosła samica, która swoimi rozmiarami plasuje się pomiędzy niedojrzałą samicą a High Dragon. A jak już o niej mowa, to High Dragon to w pełni dojrzałe dorosłe samice i jeden z najrzadszych rodzajów smoków. Niegdyś wędrowały po niebie w wielkiej liczbie, ale pod koniec błogosławionego wieku wielu mieszkańców Thedas wierzyło, że wszystkie smoki wyginęły. High Dragon były czczone w starożytnym Imperium Tevinter, a ich starzy bogowie przybrali wygląd właśnie owych smoków. Smoczyce drążą dla siebie ogromne legowiska, ponieważ potrzebują dużo miejsca, aby pomieścić harem smoków, wychować potomstwo i schronić jaja. Żyjąc przez ponad tysiąc lat, są rzadko widywane i spędzają większość czasu śpiąc i kopulując, żyjąc ze zdobyczy upolowanej przez samce. Smoczyce są niezwykle terytorialne i zazwyczaj atakują wszystko, co znajdzie się w ich pobliżu. Atakują nawet większe stworzenia, takie jak olbrzymy, czego gracz jest świadkiem podczas walki Winsomera z olbrzymem na Wybrzeżu Sztormów. Raz na około sto lat High Dragon przygotowuje się do ataku, wyłaniając się ze swojego legowiska i wzbijając się w powietrze. Przez kilka tygodni lata daleko i szeroko, zjadając setki zwierząt i pozostawiając po sobie spustoszenie. W tym czasie całe wioski i lasy mogą zostać zredukowane do popiołu. Następnie powraca do swojego legowiska, aby złożyć jaja. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Faustyn drugi miał zamiar nazwać następną erę Erą Słońca, ale obserwacje dwóch smoków to zmieniły.
High Dragon po raz pierwszy od bardzo dawna pojawił się w Antivie, a następnie zdewastował wiejskie tereny Orlais i Nevarry. Inny smok został zauważony przez wojska Fereldanu dowodzone przez Loghaina MacTeera po orleańskiej stronie Gór Mroźnych, tuż przed bitwą nad rzeką Dane. Widok smoczego wzlotu został uznany za dobry omen dla rebeliantów, którzy pokonali orlesiańską armię. Finalnie zdecydowano, że następna era powinna nazywać się Smocza. W Dragon Age w Inkwizycja i dodatkach znajduje się łącznie dwanaście wysokich smoków. Na ekranie widzicie listę owych smoków. Wszystkie mają większą odporność na zadawane obrażenia od żywiołów. To z kolei pozwala na planowanie strategiczne z wykorzystaniem podatności na przeciwne żywioły. Ogień, zimno, elektryczność, duch. Tylko jedenaście z nich liczy się do kolekcji łowcy smoków. Fereldan Frostback. Można ją znaleźć w Dolinie Lady Shani, najbardziej wysuniętym na północny wschód regionie Hinterlands, położonym na północ od obozu Inkwizycji Dusklight. Fereldan Frostback to wariant High Dragon, który pochodzi z gór Frostback. Nawet w porównaniu do innych wysokich smoków, Frostbacki są zawziętymi terytorialistami. Często zajmują duże połacie terytorium, gdzie ich liczne potomstwo może wędrować pod opieką matki. Northern Hunter. Można ją znaleźć śpiącą w niedostępnym miejscu na południe od tamy w Crestwood. Spuszczenie wody z jeziora podczas zadania pobocznego Still Waters obudzi ją, a następnie zamieszka w ruinach wokół punktu orientacyjnego Fereldan Wyvern Statues na południe od wioski Crestwood, Caer Bronach i punktu orientacyjnego Wyvern's Watch w regionie Black Fens. W porównaniu z innymi jest to najbardziej żarłoczny wariant. Abyssal High Dragon. Można ją znaleźć w najbardziej wysuniętym na południe obszarze zachodniego podejścia na pustkowiach, na południe od przełęczy Nazair. Warunkiem walki ze smokiem jest wykonanie zadania Abyssal High Dragon dla Frederica. Abyssal High Dragons od dawna uważane są za wymarłe, a istniejące egzemplarze często mylone z Hunterhorn Shrikes lub Stonejabs, które migrowały w poszukiwaniu jedzenia. Dopiero niedawno potwierdzono powrót tego specjalnego podgatunku High Dragon w zachodnim podejściu. Ich ognisty oddech jest opisywany jako gorętszy niż kuźnia. Zwyczaje łowieckie Abyssal High Dragons nie są zbyt dobrze udokumentowane.
Gamordan Stormrider. Można ją znaleźć w Kruczych Bagnach na północnym wschodzie wyniesionych równin. Aby uzyskać dostęp do bagien, należy ukończyć operację Uzyskaj dostęp do Gaju Ghilan'nain. Gamordan Stormrider jest popularnym tematem w orlesiańskiej sztuce. Liczne obrazy przedstawiają starcia szwoleżerów z miotającymi błyskawicami bestiami. Smoki te preferują regiony bagienne jako swoje terytorium, dlatego też rzadko ich drogi krzyżują się z ludzkimi. Greater Mistral. Można ją znaleźć w regionie South Finger Watch w północnej części Szmaragdowych Grobowców. W dwa tysiące czternastym ze Szmaragdowych Grobowców wyłonił się wielki lot owych smoków. Zostały one opisane jako efektywne ze względu na kolorowe łuski i długie loty o świcie w pobliżu ludzkich osad. Hivernal. Można ją znaleźć we wschodniej części Emprise du Lion, pierścieniu Etienne. Hivernal była niegdyś pożądanym celem polowań dzięki grubym warstwom tłuszczu pod skórą, które pomagały wczesnym ludzkim plemionom na wyżynach orlesiańskich przetrwać surowe zimy. Kilka orlesiańskich domów wciąż dumnie prezentuje wypchane hivernale jako trofea. W czasach, gdy polowanie na hivernala było koniecznością, triumfująca grupa wracała na ucztę, po której mięso z hivernala było solone, a skóra przerabiana na broń, ubrania i mikstury. Święto hivernala jest nadal obchodzone w niektórych wioskach, choć niewielu pamięta jego pochodzenie. Winsomer. Po osiedleniu się na Wybrzeżu Sztormów i wyruszeniu na południe, drużyna gracza napotka smoka w pobliżu linii brzegowej na zachód od obozu Ostrzy Hessarian, walczącego z olbrzymem. Winsomer opuści ten obszar, jeśli gigant zginie lub drużyna zbliży się na tyle, by dołączyć do walki. Z Winsomerem można ostatecznie zmierzyć się na Smoczej Wyspie położonej na północny zachód od Wybrzeża Sztormów. Według legendy wyjątkowo duży Winsomer był ostatnim smokiem zabitym przez Kaspara Pentagasta. W poezji Nevarran jego oddech powoduje burze, a skrzydła tworzyły huragany. Współczesne Winsomery nie osiągają już takich rozmiarów, ale są ostrożne, niebezpieczne i zazwyczaj preferują odizolowane, wysokie, skaliste wybrzeża. Sandy Howler. Można ją znaleźć we wschodniej części Syczących Pustkowi w pobliżu grobowca Pyrel. Na pustyniach szuka ciepłych, piaszczystych basenów jako miejsc do zgniazdowania. Jako nocni łowcy większość czasu spędzają śpiąc, budząc się tylko po to, by polować, kopulować lub bronić swojego domu. Smoczyca poluje głównie na gurns i preferuje gotowane mięso w przeciwieństwie do innych smoków.
Kaltenzan. Można ją znaleźć we wschodniej części Emprise du Lion w pierścieniu Judicaela. Kaltenzan pochodzi z gór Hunterhorn, ale w dwa tysiące dwudziestym czwartym wyemigrowały na południe i osiedliły się w samotnych i odizolowanych miejscach. Niektórzy uważają, że to mroczne pomioty są odpowiedzialne za ich wypędzenie, podczas gdy inni uważają, że tylko arcydemon mógł spowodować taką ucieczkę, ponieważ Kaltenzan są legendarnie uparci. Przeszywający krzyk Kaltenzana, mroźny oddech i grube łuski sprawiają, że jest on trudnym przeciwnikiem nawet dla najbardziej doświadczonych łowców smoków. Highland Ravager. Można ją znaleźć we wschodnim obszarze Emprise du Lion, w pierścieniu Leontin. W przeciwieństwie do innych High Dragons jest zaskakująco towarzyska i czasami chętnie dzieli się swoim terytorium z innymi smokami. Owy wariant jest znany ze swoich szczególnie niszczycielskich szaleństw, w których pochłaniają całe stada i podpalają osady. Haakon Wintersbraid to wyjątkowy High Dragon, którego można spotkać w dodatku Jaws of Hakkon w D L C do Dragon Age Inkwizycja. Można ją znaleźć w Frostback Basin podczas głównego zadania o tej samej nazwie. Podczas boskiej ery ten potężny smok został związany i zmuszony do służenia jako naczynie dla boga Awaru Hakona z zimowego oddechu. Zapieczętowana na wieki przez Ameridana w starej świątyni w kotlinie Mroźnego Grzbietu, starożytna bestia została ostatecznie uwolniona w dwa tysiące trzydziestym piątym przez przywódcę ponownie uformowanych szczęk Hakona. Atashi, co w języku Qunlat oznacza chwalebny, to kolosalny smok, którego można spotkać w dodatku Trespasser do Dragon Age Inkwizycja. Smoczyca zostaje schwytana przez Vidasalę i Ben-Hasrata i zamknięta w Darvarad. Vidasala używa jadu wydobytego z Atashi do produkcji Gatlok, wybuchowego proszku Qunari. W końcu gracz napada na Darvarad i odkrywa Atashi uwięzioną przez Qunari. Wówczas mamy do wyboru zabicie Atashi, aby zatrzymać dostawy Gatlocku, lub uwolnienie Atashi, odcinając dostawy i pozwalając High Dragonowi zniszczyć wielu Qunari, gdy odlatuje. Oprócz dwunastki w grach możemy spotkać się z innymi reprezentantami gatunku, takimi jak Red Lyrium Dragon. Czerwony smok Koryfeusza okazuje się być High Dragon, który został skażony czerwonym lyrium i wzmocniony magią Koryfeusza. Przed skażeniem czerwonym lyrium istota ta była High Dragonem nieznanego pochodzenia. Solas spekuluje, że Koryfeusz sprowadził go, korumpując czerwonym lyrium, w które zainwestował część swojej mocy. Powstała w ten sposób więź, dała Koryfeuszowi niemal całkowitą kontrolę nad stworzeniem, będącym żywym świadectwem mocy Koryfeusza i jego powiązań ze starymi bogami. Czerwony smok został po raz pierwszy napotkany przez Inkwizycję wraz z Koryfeuszem w wiosce Heaven podczas jego ataku i próby odzyskania kotwicy od Herolda Andrasty. Początkowo przypuszczano, że smok jest arcydemonem i że niesie ze sobą możliwość nowej plagi, siejąc strach w całym Thedas. Smok zostaje również wezwany przez Liviusa Erimonda, aby pomóc mu podczas oblężeń twierdzy Adamant przez Inkwizycję. Kiedy Clarel zwraca się przeciwko Erimondowi i ma go w swojej łasce, smok opada i miażdży ją, a następnie odrzuca na bok. Zanim jednak bestia może zaatakować gracza, Clarel rzuca ostatnie zaklęcie swoim umierającym oddechem, uderzając pod brzusze smoka, powodując jego upadek i osłabienie chodnika pod ich stopami. Podczas ataku Inkwizycji na świątynię Mythal, Koryfeusz ponownie przywołuje swojego smoka, aby zaatakować gracza i Morrigan, ale udaje im się go uniknąć i uciec do magicznie chronionych struktur świątyni. Niezależnie od tego, czy gracz lub Morrigan napiją się ze studni boleści, studnia ujawni, że smok Koryfeusza nie jest prawdziwym arcydemonem, a jedynie jego imitacją stworzoną przez zepsucie zwykłego High Dragon czerwonym lyrium, w które magister zainwestował swoją moc. Jeśli smok zostanie zabity, zdolność Koryfeusza do przeskakiwania do innych ciał zostanie zakłócona. Podczas ostatecznej konfrontacji smok próbuje rzucić się na gracza, ale zostaje powstrzymany przez innego smoka i tutaj mamy do wyboru albo strażnika Mythal lub przemienioną Morrigan. Dwa smoki angażują się w powietrzną bitwę, zanim smokowi Koryfeusza udaje się pokonać przeciwnika. Następnie gracz wykańcza osłabionego smoka, po czym podejmuje walkę z jego panem. Strażnik Mythal zamieszkuje Arbor Wilds na południe od Delas w Orlais. Ta spektakularna bestia zwykle przebywa w pobliżu ołtarza Mythal, którego rzekomo jest zobowiązana chronić na polecenie elfiej bogini o tej samej nazwie. Jeśli gracz napije się ze studni boleści, musi walczyć z High Dragon o imieniu Strażnik Mythal, aby ukończyć główne zadanie Final Piece. Następnie smok stanie po stronie gracza przeciwko Koryfeuszowi i rzuci wyzwanie czerwonemu smokowi. Strażnik Mythal zostaje zabity podczas ostatecznej konfrontacji.
Spectral Dragon lub, jak kto woli, królowa Blackmarsh była niegdyś potężnym High Dragon, ale po śmierci powróciła do Królestwa Żywych jako widmowy smok. Na pokolenie przed erą smoków osiedliła się Blackmarsh, przerażając okolicznych mieszkańców. Nie chcąc, by ich domom stała się krzywda, wieśniacy przeprowadzili przeciwko niej wiele daremnych ataków prewencyjnych. Kiedy wydawało się, że wszelka nadzieja została utracona, orlesiańska baronowa, która rządziła tymi ziemiami, wyruszyła i prawdopodobnie zabiła królową. Niektórzy jednak w to nie wierzyli i zaczęły krążyć plotki, że baronowa jest czarownicą. W istocie baronowa użyła zaklęcia, aby wygnać esencję smoka do zaniku, ale zaklęcie było niedoskonałe i więź między duchem a ciałem fizycznym pozostała. Następnie rozerwała ciało na strzępy i rozrzuciła je po bagnach. Smoczyca zostaje nieumyślnie wskrzeszona w dwa tysiące dwudziestym piątym przez gracza i szarych strażników Fereldenu, zwracając wszystkie rozrzucone smocze kości do czaszki na wzgórzu w kierunku granicy wioski. Po zabiciu smoka gracz może odzyskać najstarszą smoczą kość i zlecić kowalowi Wejdowi przekucie jej w potężną broń, czujność. Do reprezentacji High Dragon zaliczamy oczywiście również arcydemony, o których materiał wyświetla Wam się w kartach. Znajdziecie link również w opisie pod filmem. Great Dragon jest najrzadszą, najstarszą formą smoka i jest znacznie większy niż High Dragon. Krew owych smoków jest niezwykle potężna. Magister Aurelian Titus w Dragon Age Until We Sleep utożsamia ich krew z boską mocą. Titus mówi Alistairowi, że starożytni magowie Tewinteru byli bliscy okiełznania tej mocy i wierzy, że gdyby był w stanie, mógłby przywrócić imperium do dawnej świetności. Qunari mają również legendę dotyczącą mocy smoczej krwi. Arishok recytuje tę legendę królowi Alistairowi, Izabeli i Varrikowi. Qunari twierdzą, że król Calenhad Wielki z Fereldenu nie był rycerzem, a raczej zubożałym i ambitnym handlarzem psów. Wykupił usługi wiedźmy, która poradziła mu, by odszukał jednego z ostatnich Great Dragon i wypił jego krew, dzięki czemu zyskałby jego niezwykłą siłę i mógł podbić Ferelden. Smoki te pojawiają się po raz pierwszy w rozdziale trzecim Dragon Age Cichy Gaj, gdy król Alistair i jego drużyna zostają zaatakowani na bagnach Telarii. Smok się zatrzymuje, a obok niego pojawia się jego pan, Yavanna.
W rozdziale czwartym Yavanna ujawnia, że smok nie zaatakował Alistaira, ponieważ wyczuwa w nim starą krew. Kobieta prawdopodobnie ma na myśli krew króla Calenhada. Yavanna prowadzi grupę do Cichego Gaju, schronienia dla smoków przed ignorancją i okrucieństwem ludzkości. Mówi, że Flemeth uratował życie królowi Marikowi Tyrinowi wiele lat temu, a jako zapłatę pozwolono mu przywrócić swoje królestwo i bawić się we władcę, dopóki jego dzieci nie dorosną. Natura jej umowy z Marikiem zostaje ujawniona dopiero później. W rozdziale szóstym Yavanna prowadzi drużynę Alistaira z powrotem do Cichego Gaju i pozwala mężczyźnie zejść za nią do komnaty pod świątynią. Obserwowani przez smoka wchodzą do ogromnej jaskini skąpanej w niebieskiej poświecie i pełnej kryształowych jaj. Yavanna wyjaśnia, że znajdują się w sali śpiących. Kiedy smoki prawie wyginęły, nieliczne, które pozostały, zostały wezwane przez budowniczych świątyni do snu, dopóki nie zostaną obudzone przez moc. Yavanna ożywiła kilka, które nie umarły podczas snu i stały się pierwszymi smokami, które wędrowały po Thedas od wielu wieków. Ale Great Dragons byli poza jej zasięgiem, dopóki nie przybył Maric. Krew króla Calenhada Tairina w Mariku wezwała królową smok i obudziła ją. Yavanna ujawnia, że Aurelian Titus zabrał Marika dla mocy w jego krwi. Yavanna prosi Alistaira, aby obudził ostatniego, tym samym zwalniając Marika z obietnicy danej Flemeth. Yavanna kusi Alistaira, przypominając mu, że jeśli odzyska Marika, odzyska tron Fereldenu, a Alistair będzie wolny od ciężaru. Ten jednak odrzuca ofertę i przebija ją mieczem. Alistair rzuca wyzwanie obserwującemu go smokowi, ale ten nie czyni mu krzywdy ze względu na moc drzemiącą w jego krwi. Smoki, jak każda istota żywa, padła ofiarą plag i mrocznych pomiotów, które przez skażenie ciemności zniewalały sobie te przepiękne stworzenia. Po raz pierwszy możemy się spotkać ze smoczym niewolnikiem w Dragon Age Origins podczas bitwy o Denerim, gdzie owy smok zagradza graczowi wejście do fortu. Dragon Age Awakening jest bossem, z którym gracz musi się zmierzyć pod koniec zadania Ścieżka Prawości, żeby móc uciec z kopalni Silvery. I to by było na tyle w tym materiale. Jeśli jesteście ciekawi smoków, to przypominam, że na moim kanale jest film poświęcony owym stworzeniom w szerszym kontekście oraz zapraszam do zajrzenia do playlisty poświęconej owym gadom. Zaś jeśli jesteście ciekawi uniwersum Dragon Age'a, to również istnieje takowa playlista, która właśnie wyświetla Wam się na ekranie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.